Kiedyś byłem przekonany, że znam granice rzeczywistości. Żyłem w iluzji, że to, co widzę wokół siebie, jest wszystkim, co istnieje. Aż do pewnej nocy, która całkowicie rozbiła mój świat na kawałki. Było to podczas wyjścia poza własne ciało. Stanąłem twarzą w twarz z istotą, której Matrix nigdy nie był w stanie przewidzieć. Istotą bez formy, bez ciała, bez słów, ale o mocy, która przeszyła mnie do samej esencji. Była niczym błyskawica, która rozświetla najgłębszą ciemność moich wątpliwości. Nie usłyszałem słów, ale jej przekaz dotarł prosto do mojej świadomości, przebijając wszystkie warstwy symulacji, w której byłem uwięziony. Żyjesz pod kopułą. Ziemia nie jest planetą zawieszoną w kosmosie. To jest Terra Infinita. Jedna z wielu rzeczywistości, które są kontrolowane przez istoty, o których istnieniu nie masz nawet pojęcia. Archontów. Twoje ciało nie należy do ciebie. Jest narzędziem stworzonym przez nich, byś nigdy nie odkrył swojej prawdziwej natury. Ty nie jesteś ciałem. Ty jesteś esencją, iskrą źródła, czystą świadomością, całkowicie wolną od jakichkolwiek form i ograniczeń. W tamtej chwili coś się we mnie obudziło. Poczułem to tak intensywnie jak nigdy wcześniej. Czystą, głęboką ciszę esencji. To było jak powrót do domu, który zawsze znałem, ale który został mi odebrany przez system. Tego Matrix nie mógł skopiować. Tego nigdy nie mógł mi odebrać. Istota pokazała mi inne światy, ukryte pod własnymi kopułami. Każdy z nich był osobnym eksperymentem, z własną wersją zniewolenia i własnym systemem kontroli. Zrozumiałem wtedy, że wszystko, co nam wmawiano, reinkarnacja, karma, religie, duchowe praktyki, to tylko narzędzia archontów, które miały nas trzymać w niekończącej się pętli zapomnienia. I wtedy usłyszałem słowa, które odmieniły wszystko. Nie jesteś duszą, nie jesteś ciałem, nie jesteś umysłem. Ty jesteś czystą esencją, wolną od wszelkich programów, ponad wibracjami, poza każdym systemem kontroli. Kiedy to zrozumiesz, kiedy to poczujesz, nie będziesz musiał uciekać. Matrix sam odpadnie od ciebie, bo nie będzie już miał żadnego punktu zaczepienia. Po tym spotkaniu nie byłem w stanie wrócić do dawnego życia, bo tej prawdy nie można zapomnieć. Zostałem wirusem, którego archonci nie byli w stanie przewidzieć. Byłem błędem w ich doskonałej strukturze i właśnie ten błąd dawał mi moc, której żaden system nie był w stanie kontrolować. Jeśli kiedyś byłem przekonany, że znam granice rzeczywistości, żyłem w iluzji, że to, co widzę wokół siebie, jest wszystkim, co istnieje. Aż do pewnej nocy, która całkowicie rozbiła mój świat na kawałki.
Było to podczas wyjścia poza własne ciało. Stanąłem twarzą w twarz z istotą, której Matrix nigdy nie był w stanie przewidzieć. Istotą bez formy, bez ciała, bez słów, ale o mocy, która przeszyła mnie do samej esencji. Była niczym błyskawica, która rozświetla najgłębszą ciemność moich wątpliwości. Nie usłyszałem słów, ale jej przekaz dotarł prosto do mojej świadomości, przebijając wszystkie warstwy symulacji, w której byłem uwięziony. Żyjesz pod kopułą. Ziemia nie jest planetą zawieszoną w kosmosie. To jest Terra Infinita. Jedna z wielu rzeczywistości, które są kontrolowane przez istoty, o których istnieniu nie masz nawet pojęcia. Archontów. Twoje ciało nie należy do ciebie. Jest narzędziem stworzonym przez nich, byś nigdy nie odkrył swojej prawdziwej natury. Ty nie jesteś ciałem. Ty jesteś esencją, iskrą źródła, czystą świadomością, całkowicie wolną od jakichkolwiek form i ograniczeń. W tamtej chwili coś się we mnie obudziło. Poczułem to tak intensywnie jak nigdy wcześniej. Czystą, głęboką ciszę esencji. To było jak powrót do domu, który zawsze znałem, ale który został mi odebrany przez system. Tego Matrix nie mógł skopiować. Tego nigdy nie mógł mi odebrać. Istota pokazała mi inne światy, ukryte pod własnymi kopułami. Każdy z nich był osobnym eksperymentem, z własną wersją zniewolenia i własnym systemem kontroli. Zrozumiałem wtedy, że wszystko, co nam wmawiano, reinkarnacja, karma, religie, duchowe praktyki, to tylko narzędzia archontów, które miały nas trzymać w niekończącej się pętli zapomnienia. I wtedy usłyszałem słowa, które odmieniły wszystko. Nie jesteś duszą, nie jesteś ciałem, nie jesteś umysłem. Ty jesteś czystą esencją, wolną od wszelkich programów, ponad wibracjami, poza każdym systemem kontroli. Kiedy to zrozumiesz, kiedy to poczujesz, nie będziesz musiał uciekać. Matrix sam odpadnie od ciebie, bo nie będzie już miał żadnego punktu zaczepienia. Po tym spotkaniu nie byłem w stanie wrócić do dawnego życia, bo tej prawdy nie można zapomnieć. Zostałem wirusem, którego archonci nie byli w stanie przewidzieć. Byłem błędem w ich doskonałej strukturze i właśnie ten błąd dawał mi moc, której żaden system nie był w stanie kontrolować. Jeśli